Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Już dźwięczny głos się rozlega i brzmi wśród nocnych ciemności. Niech miną senne złudzenia, bo Chrystus z nieba jaśnieje. Niech się przebudzą umysły, przez grzech dotkliwie zranione, bo nowej gwiazdy promienie uleczą wszelkie słabości. Baranek Boży nadchodzi, by łaską winy przeważyć. A my pokornie błagajmy o miłosierdzie nad nami. Gdy Pan powtórnie nadejdzie i trwoga świat opanuje, niech nas nie karze za błędy, lecz przebaczeniem obdarzy. Choć jeszcze w czasu granicach jesteśmy wszyscy zawarci, już teraz pieśnią radosną wielbimy Trójcę Przedwieczną. Amen. Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca wstąpi na górę Pana. Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia. Świat cały i jego mieszkańcy, albowiem On go na morzach osadził i utwierdził ponad rzekami. Kto wstąpi na górę Pana? Kto stanie w Jego świętym miejscu? Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca, którego dusza nie lgnęła do marności i nie przysięgał kłamliwie. On otrzyma błogosławieństwo od Pana i zapłatę od Boga swego Zbawcy. Oto pokolenie tych, którzy Go szukają, którzy szukają oblicza Boga Jakuba. Bramy podnieście swe szczyty, unieście się odwieczne podwoje, aby mógł wkroczyć Król chwały. Któż jest tym Królem chwały? Pan dzielny i potężny, Pan potężny w boju. Bramy podnieście swe szczyty, unieście się odwieczne podwoje, aby mógł wkroczyć Król chwały. Któż jest tym Królem chwały? Pan zastępów, On jest Królem chwały. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca wstąpi na górę Pana. Błogosławcie Pana sprawiedliwego i wywyższajcie Króla wieków. Niech będzie błogosławiony Bóg, który żyje na wieki. I niech będzie błogosławione Jego królestwo. To On karze i okazuje miłosierdzie, posyła do podziemnej otchłani i wyprowadza z największej zagłady, a nie ma nikogo, kto by uszedł Jego ręki. Wysławiajcie Go, synowie Izraela, wobec narodów, wśród których was rozproszył.
I tam swoją wielkość wam okazał. Wychwalajcie Go wobec wszelkiego stworzenia, gdyż On sam jest Panem i Bogiem naszym. On sam naszym Ojcem i Bogiem po wszystkie czasy. On was karci za wasze nieprawości, lecz zmiłuje się nad wami wszystkimi i zgromadzi was spośród wszelkich narodów, wśród których zostaliście rozproszeni. A kiedy nawrócicie się do Niego całym sercem i duszą, aby przed Nim postępować w prawdzie, wtedy i On do was się zwróci i już nigdy nie zakryje przed wami swojego oblicza. A teraz rozważcie, co wam uczynił, i dziękujcie Mu głośno. Błogosławcie Pana Sprawiedliwego i wywyższajcie Króla wieków. Ja zaś wychwalam Go w ziemi mego wygnania. Obwieszczam narodowi grzeszników Jego moc i wielkość. Nawróćcie się, grzesznicy, i postępujcie przed Nim sprawiedliwie. Kto wie, może znajdzie w was upodobanie i miłosierdzie wam okaże. Wysławiam Boga mojego, moja dusza wielbi Króla niebios i rozraduje się Jego majestatem. Niech Jego wielkość wszyscy rozgłaszają i wychwalają Go w Jeruzalem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławcie Pana Sprawiedliwego i wywyższajcie Króla wieków.
Prawym przystoi pieśń chwały. Sprawiedliwi radośnie wołajcie na cześć Pana. Prawym przystoi pieśń chwały. Sławcie Pana na cytrze. Grajcie Mu na harfie o dziesięciu strunach. Śpiewajcie Mu pieśń nową. Pełnym głosem śpiewajcie Mu wdzięcznie, bo słowo Pana jest prawe, a każde Jego dzieło godne zaufania. On prawo i sprawiedliwość miłuje. Ziemia jest pełna Jego łaski. Przez słowo Pana powstały niebiosa. Wszystkie gwiazdy przez tchnienie ust Jego. On morskie wody gromadzi jak w bukłaku. Otchłanie oceanu w zbiornikach. Niech cała ziemia boi się Pana. Niech się Go lękają wszyscy mieszkańcy świata, bo przemówił i wszystko się stało. Sam rozkazał i zaczęło istnieć. Pan udaremnia zamiary narodów. Wniwecz obraca ludów zamysły. Zamiary Pana trwają na wieki. Zamysły Jego serca przez pokolenia. Błogosławiony lud, którego Pan jest Bogiem. Naród, który On wybrał na dziedzictwo dla siebie. Pan spogląda z nieba. Widzi wszystkich ludzi, patrzy z miejsca, gdzie przebywa, na wszystkich mieszkańców ziemi. On, który serca wszystkich ukształtował, który zważa na wszystkie ich czyny. Liczne wojsko nie da zwycięstwa królowi, ani wielka siła nie ocali wojownika. Zwodniczy ratunek w koniu, bo mimo swej siły nie umknie. Oczy Pana zwrócone na bogobojnych, Na tych, którzy oczekują Jego łaski, aby ocalił ich życie od śmierci i żywił ich w czasie głodu. Dusza nasza oczekuje Pana. On jest naszą pomocą i tarczą, raduje się w Nim nasze serce. Ufamy Jego świętemu imieniu. Niech nas ogarnie Twoja łaska, Panie, według nadziei pokładanej w Tobie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prawym przystoi pieśń chwały.
Nie zostanie odjęte berło od Judy, ani laska pasterska z pomiędzy jego kolan, aż przyjdzie ten, do którego one należą, i zdobędzie posłuch u narodów.
Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego i chwała Pańska napełni całą ziemię, a każdy człowiek zobaczy Boże zbawienie. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego i chwała Pańska napełni całą ziemię, a każdy człowiek zobaczy Boże zbawienie.
Bóg Ojciec Wszechmogący wyciągnie swoją rękę, aby wziąć pod opiekę resztę swego ludu. Z ufnością przeto wołajmy do Niego.
O Panie, niech przyjdzie królestwo Twoje.
Panie, dopomóż nam przynosić godne owoce pokory, abyśmy posiedli Twoje królestwo, które nadchodzi.
O Panie, niech przyjdzie królestwo Twoje.
Panie, przygotuj w naszych sercach drogę dla Twego Syna, który przyjdzie, aby objawiła się w nas Jego chwała.
O Panie, niech przyjdzie królestwo Twoje.
Panie, uwolnij nas od wyniosłości i pychy i ulecz nas z naszych słabości.
O Panie, niech przyjdzie królestwo Twoje.
Usuń przedziały nienawiści wznoszące się między narodami. Spraw, niech ludzie kroczą prostymi drogami zgody i pokoju.
O Panie, niech przyjdzie królestwo Twoje. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Panie nasz Boże, wysłuchaj nasze pokorne prośby i w doświadczeniach życia umacniaj nas łaską swego miłosierdzia, abyśmy radując się obecnością Twojego przychodzącego Syna, nie poddawali się pokusie wiodącej do grzechu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.